Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil. Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być, być. Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil. Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być, być. Tonę w emocjach w środku, kiedy jestem z tym sam. Ona trzyma je na odległość, tak dobrze, że ciebie tu mam. Patrzysz znowu się na mnie z zewnątrz, ale wewnątrz wszystko bez zmian. Cytat twojego uśmiechu
i wszystko za niego dam. Dla hipokrytów, mimo że kiedyś byłem ich fanem, to mam czasu w życiu i wykorzystam to, co dostałem.
Świat mi nie dał przychód, ale rodzina, którą wciąż miałem i nie mogę nigdy zawieść, bo dla was ciągle walczę. Chwile, które odchodzą w dal, wiem, że żyję i nigdy się nie poddam. A melodia w sercu mi ciągle gra. Będę taki zawsze, nie mogę się z pasją rozstać. Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil. Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być, być. Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil. Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być, być. Wystawiony na ciągłą ocenę, więc normalność to skarb. Kiedyś to było problemem, zmiana trwała 6 lat. Musiałem dobrze, że nie byłem sam.
wyhodować pancerz, liczyłem szczerą prawdę,
Zawsze właśnie ją serwuję wam. O nie, niektórzy nienawidzą mnie, to wiem, to wiem, tylko ciebie bliżej chcę mieć. O nie, o nie, niektórzy nienawidzą mnie, to wiem, to wiem, tylko ciebie bliżej chcę mieć. Ale i zielony zrobiłem dla zabawy. Wymaga to trochę dystansu, ale nie zrozumiał każdy. Nie było bez celu i nie zmarnowałem szansy. Zawsze jest dużo problemów, nie próbuję szukać prawdy. Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil. Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być, być. Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil. Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być, być.